Cześć kochani, z tej strony Sylwia Lipka i witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj ze specjalnym gościem i mówię tutaj o moim synu, Piracie. Słuchajcie, wiele z Was prosiło mnie o to, żebym nagrała film instruktażowy, jak nauczyłam mojego psa wszystkich sztuczek, które zna, bo często wstawiam różne TikToki albo na Instastory to, co pirat potrafi, ale nigdy nie mówię, jak go tego nauczyłam, więc w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak nauczyłam pirata sztuczek. Niektórych. Jeśli chcecie drugą część, to dawajcie znać w komentarzu i dajcie też znać w komentarzu, czy Wy macie jakieś zwierzę i jeśli tak, to jak się nazywa. My czekamy teraz na siostrę pirata, bo niedługo będę miała drugiego pieska. No, nie przedłużajmy, przejdźmy do filmu.
Ja utknęłam
Pierwsza rzecz, którą przygotowuję przede wszystkim, żeby trenować mojego psa, to jest woreczek ze smakołykami. I pirat ma swoje ulubione smakołyki. Ja zawsze staram się zrobić wszystko, żeby te smakołyki były z jak największej ilości mięsa, żeby nie były żadne przetworzone, nie takie słabe marki, tylko raczej wolę wydać te 7 zł zamiast 2. To jest dobra inwestycja. Wy też możecie, na przykład pirat uwielbia parówki ludzkie albo właśnie szynki, więc możecie się tym posiłkować, bo jeśli to jest smakołyk, a nie taka zwyczajna karma, to to jest dla niego coś niesamowitego, niezwykłego i on się nie może doczekać, aż to zje, więc jest podekscytowany lekcją, prawda? Prawda. I ważne jest to, żeby psa przede wszystkim nie przemęczać, bo to jest małe stworzonko i nie możecie na przykład go zmuszać do tego, żeby ćwiczyć po prostu 2 godziny pod rząd, no bo po pierwsze się znudzi, po drugie zmęczy, no i lepiej zrobić kilka serii ćwiczeniowych po kilka minut i naprawdę ja z piratem ćwiczę 10 minut dziennie, a patrzcie, jaki jest mądry, więc wystarczy mieć trochę cierpliwości. No. Ja smakołyki pirata trzymam w <laughs> woreczku z Lilu, który sobie zawieszam o moje spodnie. W ten sposób mam do nich wygodny dostęp i mogę w każdej chwili po prostu sięgnąć po smakołyka, żeby poczęstować mojego psa nim i nagrodzić.
Ja utknęłam
Bardzo duża część z Was, kiedy dodawałam moje TikToki z wymyślnymi komendami pirata, powiedziała mi, że wasze psy nie potrafią nawet fundamentalnych takich komend typu siad albo leżeć, więc pokażę Wam, jak w łatwy sposób nauczyć tego waszego psa. Przede wszystkim musicie mieć smakołyka w ręce w taki sposób, żeby wasz pies wiedział, że go macie, ale nie mógł do nich dojść, czyli po prostu całą ręką zakrywacie smakołyka i one czują swoim noskiem, że coś tam jest, ale nie mogą tego zjeść. Ważne jest to, żeby powolutku prowadzić swoją rękę tak, żeby piesek się położył. I tutaj nagradzamy go zawsze waszym słowem. Ja dla pirata mam słowo brawo. I to było pięknie, piratku, brawo, zrobiłeś ślicznie. Pierwsze, wasz pies przyzwyczai się, że ten ruch to jest komenda leżeć, a po drugie, że słowo leżeć to jest słowo leżeć. Musicie go przyzwyczaić. Czasem to nie jest tak, że pies się tego uczy w 3 sekundy, tylko czasem potrzeba, wiecie, kilku dni i trzeba mieć po prostu cierpliwość, bo jeśli będziecie chcieli naprawdę nauczyć psa wszystkiego w 3 minuty, to możecie się nieźle zawieść.
Ja utknęłam za.
Teraz przejdziemy do jednej z moich ulubionych sztuczek piratka, a mianowicie mam na myśli obrocik. Brawo! Jak ja go nauczyłam, to znowu smakołyk w ręce, w sposób taki, żeby nie mógł go złapać. Najpierw on potrafił komendę hop, czyli po prostu stał na dwóch łapkach. Chodź, hop. Nie obrocik, tylko hop, hop. Brawo. I za każdym razem, kiedy stanie na tych dwóch łapkach, to go nagradzacie. Aż w końcu dojdziecie do wniosku, że to jest moment, w którym możecie powiedzieć mu obrocik. I piesek zazwyczaj idzie za ręką. Pirat już wie, o co chodzi w tej komendzie. Idzie mu łatwiej, ale kiedy jeszcze nie wiedział, to nie robił tego tak od razu. I tak właśnie nauczyłam go obrocik. I teraz wie, że wystarczy <laughs> taki znak i brawo, pięknie. I on już wie, że musi zrobić obrocik. <laughs> No, pięknie zrobił. Pamiętajcie, żeby właśnie mieć taki ton głosu. Ja na przykład zawsze jak mówię piratowi, że robi coś dobrze, właśnie podnoszę swój głos na takie pięknie, piratku, pięknie. I on wtedy wie, że może być z siebie dumny. Jest przyzwyczajony, że to jest jego głos na nagradzanie.
Ja utknęłam za.
Kolejna komenda. Jedna z waszych ulubionych. I chodzi w niej o to, że piesek robi co? Ryjek. <laughs> Ryjek. <laughs> Czyli wsadza po prostu nosek <laughs> do kółeczka, które formuję. <laughs> Ja kocham to robić. Jak go tego nauczyłam, to piratek ma małą główkę, więc u niego wystarczy paluszek, taki malutki. Wsadzałam po prostu smakołyka, to kółeczko i powolutku przeciągałam. I pirat musiał wsadzić tutaj swój ryjek i kiedy już był tutaj, to mówiłam ryjek i brawo, brawo, pięknie. I tutaj dostawał ryjek. Brawo, pięknie. I tutaj dostawał smakołyka, tam na samym końcu. Ryjek. Brawo. Wiem, że wy możecie mieć większe psy i wtedy możliwe, że możecie potrzebować pomocy kogoś innego, ale pirat jest teraz w takiej formie, że ja na przykład mogę zrobić serduszko i no ryjek. I brawo! I już wtedy wsadza ryjek cały do serduszka. Albo do kółeczka, całą głowę. Brawo! Potem można się tym bawić, ale ja zaczęłam od zwykłego <laughs> ryjka.
Ja utknęłam za.
Komenda z rekwizytem, a jest tym rekwizytem paczka chusteczek. Jest to jedna z najnowszych komend, które aktualnie ćwiczymy z moim psem i polega ona na tym, że pirat, kiedy ja powiem apsik, wyciąga chusteczkę z pudełka i przynosi mi ją. Dzięki temu, kiedy będę miała na przykład katar, o, na zdrówko, to będzie mógł mi przynosić chusteczki. Wiele z Was pisało, bo pokazywałam tą sztuczkę na TikToku, tylko nie pokazywałam, jak się tego uczyliśmy. Wiele z Was tak mówiło, że to niehigieniczne, ale moim zdaniem nie, prawda? Piratek delikatnie ząbkami tylko. No, nieważne, katar i tak jest. Dobra, w każdym razie, jak go tego nauczyłam? Przede wszystkim najpierw wyciągnęłam chusteczkę. Najpierw położyłam zwyczajną chusteczkę na podłodze. Pirat, kiedy miał jakąkolwiek interakcję, o, już, brawo. Na początku ją tylko dotykał łapkami, następnie brał ją do buzi, a psik.
Brawo, pięknie. I widzicie, kiedy on ma jakąkolwiek interakcję z chusteczką, dzięki temu on wtedy wie, że chodzi o tą chusteczkę. Pięknie zrobiłeś, brawo. Się przyzwyczaja i im więcej można następnie czekać, że być może zrobi następnym razem coś więcej. Również pomagałam mu w ten sposób, że wkładała mu to i brawo, pięknie już dajesz. Wkładała mu tą chusteczkę do buzi i musiał mi ją oddać. Brawo, pięknie. Jeśli wasz pies zna na przykład komendę zostaw, to również ona będzie daj, to również będzie ona pomocna. Więc tak nauczyliśmy pirata. Nauczył się tego w 3 sesjach. Następnie weszła do gry paczka chusteczek, pudełko i ono stało. I pirat za każdym razem, kiedy po prostu na początku dotykał pudełko, to dostawał już nagrodę, a następnie kiedy dotykał chusteczki w pudełku, dostawał nagrodę. Dzięki temu również mu właśnie w ten sposób pokazałam i on wiedział, o co chodzi. <laughs> Pięknie. Już wiedział, o co chodzi, że zostaw, że musi ją wyjąć. Pirat jest akurat bardzo inteligentnym i bardzo intuicyjnym psem i jest taki, że jak mu się coś pokaże, to on bez problemu to powtarza, ale w ten sposób się uczyliśmy przede wszystkim. Więc teraz proszę bardzo, zostaw. Piratku, apsik. Ale daj chusteczkę. Widzicie, nie zawsze mu się udaje. Tutaj czasem trzeba mu pomóc. Dobra. Jeszcze raz spróbujemy. Piratku, apsik. Apsik. Pięknie zrobiłeś, brawo! Widzicie? Czasem nawet piratek czasem się myli, więc musicie być przede wszystkim cierpliwi co do tego swoich piesków. I uwierzcie mi, są to dni praktyki. Pirat na przykład uwielbia się uczyć, a przede wszystkim uwielbia smakołyki, które dostaje, kiedy się uczy. A piratku, apsik. To swędzi.
Ja utknęłam
Teraz pokażę Wam, jak nauczyć psa super sztuczki, którą możecie w szybki sposób nagrać, żeby być sławnym na TikToku. Tak jak TikTok z piratem podział pomidora wybił się od razu, po prostu mówicie pieskowi, to jest banan, to jest cytryna, pokaż mi banana. I <laughs> jak nauczyć tego psa? Pirat nigdy tego nie robił, więc w sensie robił to ale z pomidorem, więc to zupełnie inne rzeczy i robił to bardzo dawno. I teraz Wam pokażę, jak go nauczę, żeby wiedział, co jest czym. Zobaczcie. Piratku, banan. Brawo, pięknie. Widzicie, jak on tylko dotyka banana, to od razu zostaje nagrodzony i już wie, że kiedy dotknie banana, to jest to do. Piratku, banan. Brawo, pięknie. Widzicie, on to robi pierwszy raz. <laughs> Już dotyka. I w tym momencie nie musicie go nawet zaprzątać cytryną na początku. Piratku, to jest cytryna, a to jest banan. Pokaż mi banan. Banan.
Brawo! Pięknie zrobiłeś! Widzicie, i możecie ćwiczyć, ale jak widzicie, pirat zrobił od razu. Piratku, to jest cytryna, a to jest banan. Pokaż banan. Co to banan? No pięknie zrobiłeś! I teraz możemy go nauczyć tego samego z cytryną. Piratku, cytryna. Pięknie zrobiłeś. On wystarczy, że dotknie cytrynę i już zostaje nagrodzony. Cytryna. Pięknie. I w ten sposób go również nauczyłam odróżniania imion swoich zabawek. Właśnie lepiej na początku skupiać się na jednym, potem na drugim, także cały czas pokazuję cytryna i cytryna i cytryna i cytryna i dzięki temu uczy się, co jest czym. Ale jeśli chcecie nagrać na szybko filmik taki po prostu na TikToka, że wow, wasz pies jest mega mądry i odróżnia banana od cytryny, nawet nie musicie tej cytryny uczyć, może ona po prostu tutaj tak stać, a wy jedyne co to skupiacie się na tym, żeby wasz pies po prostu odróżniał banana i nie mówię... No, właśnie tak. I w ten sposób możecie właśnie łatwo nauczyć swojego psa takiej sztuczki. I to tyle, jeśli chodzi o dziś. Mam nadzieję, że widzicie, jakim zdolnym pieskiem jest pirat. Kocham go całym sercem. Dawajcie znać w komentarzu, która sztuczka zrobiła na Was największe wrażenie i powiedzcie też, czy nauczycie swoich zwierzaków którejś z tych sztuczek. Widzimy się w kolejnym filmie już za tydzień. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa.
Ja utknęłam w zoo. Z prawej
Halo. Halo.
Co to? Patrz, co tam ciotka robi?
Twerk, twerk. You can twerk like the speed. Ej.
Ej, ty ciotka, ty mnie nie dotykaj, ty. Bo ci dupę pokażę, a masz.
Dupa.